Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę Wam część naprawy BMW X1. W następnym odcinku będzie druga część, już podliczenie tych wszystkich kosztów. Później przetestuję Chevroleta Camaro SS w wersji Hot Wheels. Szukaliśmy tego małego zamiennika, ale niestety nigdzie nie da się go znaleźć. A na samym końcu opowiem o nowym rynku, w którym wchodzimy, bo Ameryka Cars wychodzi za granicę naszego kraju. Witajcie w największym salonie, największym warsztacie i największy plac z samochodami z USA w Polsce. Rozpoczynamy naprawę BMW X1. Jak widzicie, do wymiany mamy na pewno tylną klapę i do naprawy tylną ścianę. Ale zaczynamy od wymiany akumulatora.
Got my fingers on the pulse, avocado and toast, leather seats, jet plane, always ready to go. Catch a suntan on the roof of the yacht, penthouse elevator, take us up to the top. Yeah, my suede jacket always bringing the magic. I got the top pulled down and my automatic. You know my everyday life may sound dramatic, but when you got it like this, gotta make it a habit. Can't stop loving what I got. Ooh, yeah, it hits the spot. I'm feeling myself. Big boost to my confidence. I turn the attitude up to 100%. Big shot, go off, yeah, I'm at it again. Yeah, my suede jacket always bringing the magic. I got the top pulled down and my automatic. You know my everyday life may sound dramatic, but when you got it like this, gotta make it a habit. Can't stop loving what I got. Ooh, yeah, it hits the spot. I'm feeling myself.
BMK jest już po naprawie blacharskiej, zabezpieczona, jedzie teraz na lakierowanie, natomiast nie ma lamp. A to dlatego, że oryginalnie były tu lampy zwykłe żarówkowe, a nam udało się kupić za 2700 zł brutto nowe lampy w BMW. Ale dopiero przy składaniu będziecie widzieć ich efekt. To też zmienimy. Na razie to jest diesel, ale znowu będzie dwulitrowa benzyna. Sprawdzimy, czy dobrze podłączyłem akumulator. Świetnie, w podłączaniu akumulatorów jestem najlepszy. Dobra, sprawdzimy go sobie, zanim pojedzie na blacharnię, czy wszystko jest ok z zawieszeniem. Klapa tył, błotnik. Ładnie zlecenie serwisowe zrobione. Head-up nie działa, sprawdzę sobie. Okay. BMK już przyjechała z lakierowania, musimy teraz zamontować lampy, zderzak, konwersja i w końcu robimy pierwszą jazdę próbną.
I'ma keep winning, winning. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself. You could try to save yourself, but you only gon' play yourself.
Yeah, you don't need 100 man, 100 scopes, 100 K, just for you to watch what I'm doing under the sun again. God given gift, MCs doing the running man. If you want me to get it poppin', may cost 100 bands. Yeah, what I supply is always in demand. The throne is mine, take that. It ain't a high five, got the upper hand. I'm too real, can't fake that. Who you know put a fear in them like this? You a vampire, still suck when you bite this. Lord, forgive me for my sins, I'm feeling righteous. But they've been asking me to show them, yeah, I might just. They didn't think I could do it, I had to demonstrate how the flow is so heavenly, keeping demons straight. Who they fooling? I showed them the jig is up again. When I asked them who is the best, they get to stuttering. Tell them
I'ma keep winning, winning. I'ma keep winning, winning.
Winning, winning. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself.
No i długo nie pojeździłem, bo skończyło mi się paliwo, natomiast musieliśmy naszego Hot Wheelsa przetestować, bo wymienialiśmy przednie zawieszenie, dokładnie amortyzator, a korzystając z tego, że troszkę nam się przedłużyło lato, no to jeszcze na naszym super specjalnym torze w Pszczynie poszaleliśmy. Tak jak na początku wspominałem, wchodzimy na nowy rynek, mianowicie czeski, ale jak już się dodzwonicie pod ten numer telefonu, to odbierze Olda. Cześć Olda.
Haha, ahoj Bartku. Tak jak už Bartek zmínil, já jsem Olda z amerikacars.cz a chtěli bychom vás pozvat na náš nový YouTube kanál amerikacars.cz, kde vám ukážeme, že importovat auto z Ameriky tady k nám, do Česka, není vůbec žádný problém.
I'ma keep winning, winning. I'ma keep winning, winning. Ooh. I'ma keep winning, winning. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself. You can try to save yourself, but you only gon' play yourself.
Auta, která jsme už k nám do Česka importovali z Ameriky, můžete vidět všude tady kolem mě na tomhletom obřím placu. A není nic jednoduššího, kdybyste chtěli importovat auto sami pro sebe, napište nám tady na tenhle e-mail, který vidíte dole pode mnou, a určitě se domluvíme.
You ain't stopping this grind.
Například tohodle krásného Mustanga v 5 litru jsme našemu klientovi importovali tady k nám do Česka za cenu trojkové oktávky. No věřili byste tomu?
Haters mad for what? Lately shit ain't been adding up. Give you my heart, but you can't have my trust. I'm hoping that's enough. 'Cause that success will make them hate you. But I remember when I had your love. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind. When I pull up in my ride, whole squad down the slide. If you're scared, go inside. You ain't stopping this grind.